Konie lubią biegać, to tylko taka zabawa. Jak często to słyszymy, jak mantrę, która ma zaczarować jakże ponurą rzeczywistość. Jaki jest los samych koni, które po zakończeniu kariery sportowej trafiają do miejsc, w których brakuje im odpowiedniej opieki, rehabilitacji czy nowego przeznaczenia? W wyniku intensywnych treningów, licznych wyścigów i nieustannej presji konie doświadczają chronicznego bólu, deformacji anatomicznych oraz zaburzeń psychicznych. W wielu przypadkach po kilku latach intensywnej kariery ich ciała stają się tak wyeksploatowane, że standardowe metody leczenia i rehabilitacji okazują się niewystarczające. Konie, które jeszcze niedawno były gwiazdami toru, nagle znajdują się na aukcjach lub w schroniskach, gdzie ich przyszłość jest niepewna. Wiele koni po zakończeniu kariery sportowej nie znajduje nowego domu, a ich los jest przesądzony przez system, który nie przewiduje dla nich żadnej perspektywy! Wiele z tych zwierząt musi znosić ból, samotność i brak pomocy w nowym otoczeniu. Publiczność, która tak zachwyca się szybkością i pięknem koni na torze, rzadko zdaje sobie sprawę, że za kulisami sportowych emocji kryje się brutalna rzeczywistość. Konie są wykorzystywane, eksploatowane i porzucane, gdy przestają spełniać wygórowane oczekiwania. Czy naprawdę akceptujemy sport, który traktuje żywe istoty jak jednorazowe produkty konsumpcyjne? Jakie konsekwencje niesie za sobą nasza fascynacja wyścigami konnymi? Sportem, który ma być hołdem dla szybkości i piękna, a w rzeczywistości kryje w sobie system okrucieństwa i bezwzględnej eksploatacji. Świadomość bez działania to tylko obserwacja. Chodzenie na wyścigi to przyzwolenie na okrucieństwo wobec koni. Świadomość bez działania to tylko obserwacja. Chodzenie na wyścigi to przyzwolenie na okrucieństwo wobec koni.